Hejka, tutaj Dobrostan Podcast kropka p l. Dzisiaj jest odcinek o relacjach, które tworzą nas od środka. O tym, czy te relacje rodzinne to dar, czy może raczej taki ciężar na całe życie. I dlaczego najtrudniej się rozmawia z tymi, którzy kochają nas najbardziej. Dziś rozmawiam z gościnią, która od lat pracuje z ludźmi, Barbarą Piwek-Jewtuch. Jest ona certyfikowaną psychoterapeutką, założycielką Studium Ja, autorką nowej książki. Książka nazywa się Sploty rodzinne. Jak budować dobre i wspierające kontakty z bliskimi. A w tym odcinku poruszymy pytania, które wielu z nas woli po prostu spychać jakoś na dno serca, czyli po prostu jak mieć lepsze relacje z rodziną i dlaczego teraz tak wiele rodzin się rozpada. Ale też czy przyjaciele mogą być taką naszą prawdziwą rodziną. To nie jest jakiś poradnik, to jest po prostu taka mapa tych splotów, przez które przechodzi większość z nas. Często w ciszy, często u psychoterapeuty, często z poczuciem winy, często bez żadnego wsparcia. A jeżeli czujesz, że te twoje relacje z rodziną są ważne, ale może trudne, to ten odcinek może być takim pierwszym krokiem w stronę zrozumienia i ulgi, że w sumie to wszyscy tak mają. A jak poczujesz, że też chcesz mieć taki podcast, też chcesz rozmawiać na ważne tematy, to przyjdź na warsztaty podcastowe. Ja cię nauczę, jak zrobić podcast. Ze mną po prostu jest konkret, czyli się nie rozdrabniamy, bo podcast i taki, który samemu się robi, i taki, w którym jesteś tylko gościem, to jest już praca z mediami. A media to jest przestrzeń, w której albo się pokazujesz i rośniesz, albo stoisz z boku i patrzysz, jak inni idą po swoje, czyli inni mają podcast, inni mają klientów, inni napisali książkę, inni robią fajne rzeczy. A ja cię mogę wprowadzić w ten świat, bo znam ten lęk, lęk przed widocznością, też się bałam, czasem dalej się boję, ale działa mimo tego i dzięki temu mam dziś własny podcast, mogę zapraszać fajnych gości, mam rozpoznawalność. A jeżeli ty też czujesz, że jesteś gotowa albo gotowa powiedzieć światu, to ja mam coś ważnego do powiedzenia, to jestem po twojej stronie, bo życie jest za krótkie, żeby wiecznie czekać. Albo sięgasz po swoje, albo stoisz w cieniu. Po prostu taki podcast to jest twój głos, twoja historia, twoja decyzja. Ja jestem gotowa, żeby cię nauczyć, a jeżeli ty też, to po prostu napisz do mnie, a my zaczynamy rozmowę. Dziękuję, że słuchasz Dobrostan Podcast kropka p l. Będzie mi miło, jeżeli polecisz ten odcinek swoim herbatnikom. Cześć, dzisiaj rozmawiamy o rodzinie. O rodzinie z perspektywy takiej dorosłej osoby. Ale ja bym zaczęła te relacje rodzinne od tego, dlaczego w ogóle jest nam tak trudno mieć dobre relacje i w ogóle się dobrze dogadać z tymi osobami, które są nam niby najbliższe, które właśnie mówią, że nas tak kochają. Dlaczego to jest takie bardzo trudne?
Myślę sobie, że to jest takie pytanie, które zadajemy sobie przez lata i pokolenia, bo tak naprawdę Okazuje się, że zaczynamy funkcjonować, dorastać w określonej grupie, z którą tak naprawdę to, co nas połączyło, no to miłość czy zainteresowanie, fascynacja dwójki ludzi, która spotkała się w jakimś określonym miejscu i czasie. Mamy wspólne geny. Natomiast cała reszta też jest bardzo zindywidualizowana. I troszeczkę przed nami staje takie wyzwanie od tych najmłodszych lat, jak rozwijać siebie, jak zacząć przechodzić w rolę takiej autonomicznej jednostki przy jednoczesnym zachowaniu i czerpaniu z tych więzi, w których na świat przyszliśmy. Czy to są właśnie rodzice, dziadkowie, ciocie, wujkowie, kuzyni i tak dalej. No a tak jak wiemy, tych konstelacji rodzinnych może być mnóstwo i bardzo przeróżnych, jak to w kalejdoskopie.
Ale jest jakoś tak, że teraz coś się zmieniło i jakoś patrzymy właśnie na nasze rodziny pod kątem ewentualnych, nie wiem, problemów, tego, co nie działa, a nie pod kątem na przykład tego, że mamy jakieś dobre cechy po naszych rodzicach, że oni są jakimiś, nie wiem, wartościowymi ludźmi albo sobie jakoś tam dali radę. Jak myślisz, z czego to wynika? Bo też jak właśnie patrzymy często na nasze rodziny, to też jakby ludzie mają też zupełnie inną taką wiedzę psychologiczną i zupełnie inaczej funkcjonują, tak? Że na przykład mamy naszych dziadków, którzy, nie wiem, prawie każdy ma tam traumę wojenną, a nikt nie był u psychologa. I mamy takie pokolenie nasze, gdzie właściwie takie podstawowe umiejętności psychologiczne to jest takie po prostu taka rzecz w ogóle, że każdy wie, o co chodzi. Jak to właśnie patrzysz na to właśnie jako osoba, która pracuje w gabinecie z ludźmi i z ich tematami rodzinnymi?
Zwracasz uwagę na bardzo ważną rzecz, bo myślę sobie, że nasza świadomość procesów psychologicznych, tego, jaką rolę odgrywa nasze wychowanie, nasze dorastanie w naszych relacjach, które już potem tworzymy z wyboru, jest tak naprawdę obszarem, który zyskuje zainteresowanie. Tak? Możemy sobie powiedzieć, że właśnie te dwadzieścia, czterdzieści lat temu nikt nie mówił o tym, żeby pójść na terapię, żeby coś wyjaśnić, coś przegadać. Role były bardzo określone. Myślę sobie też, że warunki, w jakich osoby dorastały, zakładały rodziny, były nacechowane wieloma wyzwaniami, chociażby takimi jak trauma wojenna, czy czas międzywojnia. Wszystko to jest w przekazach rodzinnych wciąż obecne, mimo tego, że może my sami tego nie doświadczamy, nie mamy kontaktu z osobą, która na przykład musiała sobie radzić w trakcie drugiej wojny światowej, to wciąż jest to w pewien sposób obecne w naszych historiach. I myślę sobie, że jedną rzeczą jest w ogóle taka zmiana patrzenia na to życie już nie jako przetrwanie, ale życie i takie życie, z którego możemy czerpać.
Z drugiej strony wzmacnia się też autonomię i to, że my możemy mieć swoje wybory, możemy coś zmieniać, możemy chcieć inaczej, powiedzieć nie i nie musimy dostosowywać się do ról, które narzuca nam społeczeństwo, bądź właśnie jakaś struktura rodzinna, która na przykład może oczekiwać ode mnie tego, że w wieku dwudziestu lat będę matką dwójki dzieci, będę gotować obiady i nie zdecyduję się na przykład na to, żeby kontynuować edukację.
A dlaczego teraz tak wiele rodzin się rozpada?
O, myślę sobie, że to jest bardzo złożone pytanie, ponieważ z jednej strony problemy w rodzinach nie są czymś nowym. To jest coś, co było zawsze. Myślę sobie też, że pewnie będzie, chociaż oczywiście mam dużo nadziei w tym, że wraz z, z takim wzrostem naszej świadomości będziemy też mieć więcej narzędzi do tego, żeby sobie radzić z takimi wyzwaniami. To wcześniej wyjście ze związku, wyjście z rodziny było tak naprawdę czymś, co kładło cień na naszą rolę społeczną. No bo jeżeli ktoś decydował się o tym, żeby na przykład się rozwieść, w sytuacji, w której większość ślubów miała charakter religijny, było czymś, co tak naprawdę rzucało olbrzymi cień na tą osobę, wręcz było niewyobrażalnie trudne. Przekazy wszelkiego rodzaju dotyczące rodzin, gdzie znajdowała się jakaś przemoc czy nadużycia. No okej, umówiliśmy się, że jesteśmy razem na to dobre i złe, już nie jest tak źle, przynajmniej nie jesteś sam, sama. Myślę sobie, że teraz po pierwsze dajemy sobie większe prawo wyboru. Może też być tak, że to, w jaki sposób indywidualizujemy się społecznie, gdzie kładziemy coraz większy nacisk na rozwój jednostki, na potrzeby jednostki, może być dodatkowym utrudnieniem, ponieważ może być nam trudniej znaleźć porozumienie, dojść do jakiejś współpracy metodą dialogu, więc brałabym pod uwagę wiele tak naprawdę różnych składowych.
A czy myślisz, że jest możliwe, żeby tak się odciąć od swojej rodziny i żeby na przykład twoi przyjaciele albo twoje zwierzęta byli, były po prostu tą twoją rodziną, ale żeby nie mieć takiego kontaktu z tą rodziną pochodzenia i być szczęśliwym człowiekiem?
Myślę, że jak najbardziej tak. I myślę, że ważne jest dawanie sobie prawa do takiej decyzji, ponieważ nie zawsze to, że z kimś dzielimy nazwisko, dzielimy wspólną historię, jakiś kod genetyczny, nie musi oznaczać, że jest nam dobrze, że jest nam bezpiecznie. Bywają domy, które zamiast stanowić taką bezpieczną przystań, są miejscem z horroru, miejscem pełnym cierpień, traum i przerażenia. Jest to oczywiście bardzo trudna droga, w która też wikła nas niejako w pewien konflikt lojalności, bo ja chcę żyć inaczej, widzę, że coś jest złe, przekraczające, a z drugiej strony, no to przecież jest ojciec, to jest przecież matka, jak to tak się odwrócić? Natomiast ważne jest to, że rodzina jest czymś więcej niż tylko nałożonym odgórnie konstruktem, który mamy przestrzegać. To jest świadome zaangażowanie, bezpieczeństwo, dawanie, przyjmowanie.
Ale też coraz więcej takich relacji się rozpada z takich, można powiedzieć, błahych powodów. Czy ty to obserwujesz właśnie w swojej pracy, czy jest jakoś zupełnie inaczej? W ogóle jakie właśnie masz przypadki najczęściej?
Mhm. Myślę sobie, że tutaj też ciężko tak naprawdę powiedzieć, co jest błahym powodem, bo dla każdego z nas ta hierarchia powodów będzie zupełnie inna. Możemy w pewnych obszarach się zgadzać, a w pewnych właśnie zrobić wielkie oczy i stwierdzić, no jak z takiego powodu się rozstali, no w ogóle jest bez sensu. Natomiast patrząc też na historie, z którymi spotykam się w gabinecie, myślę sobie, że to, co jest w ogóle taką podstawą, czy takim motywem, który przewija się przez te opowieści, jest bardzo rozbita komunikacja i to, że po prostu nie jesteśmy w stanie zrozumieć, przekazać sobie swoich stanowisk, o pewnych rzeczach też nie rozmawiamy, no bo jest fajnie, jesteśmy zakochani, wow, super, podejmujemy jakieś decyzje, a potem się okazuje, że kurczę, nie przegadaliśmy na przykład tego, czy chcemy ochrzcić dziecko, albo w jaki sposób podchodzimy do mieszkania w bloku, czy na przykład do tego, ile pracujemy. Okazuje się, że takie codzienne rzeczy mają olbrzymi wpływ na naszą rzeczywistość, natomiast my czasami tak troszkę po macoszemu traktujemy, gdzieś tam spychamy pod dywanik, to się jakoś uklepie. No otóż się samo niestety nie uklepie i zachęcam do tego, żeby na bieżąco wszelkiego rodzaju wątpliwości, znaki zapytania, czy takie tematy, które są dla nas ważne i codzienne, poruszać.
A jak mieć właśnie dobre relacje rodzinne? Wiem, że napisałeś o tym całą książkę, więc to nie jest takie, nie wiem, że mi powiesz w jednym zdaniu, ale od czego w ogóle zacząć?
Myślę sobie, że to, od czego zacząć, to zazwyczaj jest ten sam krok, czyli zacząć przyglądać się temu, co się dzieje, zacząć rozwijać w sobie taką uważność. My bardzo lubimy w ogóle to słowo w psychologii, w psychoterapii, bycie uważnym, bo bycie uważnym pozwala nam zauważać, rejestrować pewne schematy, zauważać pewne zachowania. Jeżeli już zaczynamy coś obserwować, możemy sobie zadawać wtedy pytania, okej, co takiego się tutaj stało, że na przykład poczułam w sobie dużo złości? Co takiego się stało, że czuję się bardzo spięty? Co takiego się dzieje, że nie mam ochoty nagle spędzać z tą osobą czasu? Jeżeli zaczynamy się temu przyglądać, przyglądać się temu, co w nas, ale też w jaki sposób my i nasze działania wpływają na tą drugą stronę, to daje nam dużo fajnego materiału, z którym możemy pracować nie tylko na terapii, ale też w ramach takiego samorozwoju w domu.
Hmm. Ale też to jest trudne, tak? Bo nawet jeżeli ja sobie już ułożę w głowie, co bym chciała, to trudno jest po prostu wyjść do tych ludzi i często też ich reakcja nie jest taka, jak my byśmy tego chcieli.
O, zdecydowanie, bo tutaj w takim idealnym świecie, no to możemy sobie zakładać, że wszyscy wejdą w nasz projekt zmian, w to, co my chcemy wprowadzić, to, co jest dla nas ważne. No natomiast niestety idealnego świata nie mamy, jak wiemy. I po drugiej stronie spotykamy też jednostkę, która jest niepowtarzalna, która jest wyjątkowa. No a jeśli do tego jeszcze w naszej rodzinie są jakieś mniejsze jednostki, które właśnie rozwijają swoją autonomię, to mamy naprawdę skupisko tożsamości, różnych osobowości, które wpływają na siebie nawzajem. No i teraz pytanie, czego ja oczekuję? Czy ja oczekuję tego, że my będziemy w taki sam sposób funkcjonować, czy na przykład mogę oczekiwać tego, że będziemy w stanie ze sobą rozmawiać, szukać rozwiązań, szukać jakichś form kompromisu, form współpracy, ponieważ tutaj bardzo istotną rolę odgrywają też nasze oczekiwania. Ja mogę oczekiwać, że świat się dostosuje do mnie, natomiast tak nie będzie. Moje oczekiwanie się nie zrealizuje. Ja za to zapewnię sobie po prostu morze frustracji.
Hmm. Teraz mamy taki okres wakacyjny, czyli wiele osób na przykład, nie wiem, wyjeżdża na wakacje z, z członkami swojej rodziny, co pewnie się kończy często właśnie w twoim gabinecie. Też pewnie święta są takim okresem, kiedy ludzie po prostu dużo mają przemyśleń o tym, że może ich rodzina nie funkcjonuje dobrze. Jak sobie właśnie radzić w takich okresach jak wakacje?
Pamiętać przede wszystkim o tym, z jakiego powodu gdzieś wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy jako rodzina, wyjeżdżamy, żeby spędzić czas razem, żeby odpocząć, a nie po to, żeby realizować jakieś kolejne projekty rodzinne, które uznajemy za takie, o których można się pochwalić, no bo na przykład całą rodziną weszliśmy na Giewont, zeszliśmy i potem poszliśmy sobie jeszcze tam dalej na Kopę Kondracką i nie wiadomo gdzie jeszcze. Rodzina nie jest projektem, rodzina jest żywym organizmem i pamiętajmy o tym, że też każdy z nas te wakacje może potrzebować i chcieć spędzić troszeczkę inaczej, więc może pozwólmy sobie na to, żeby czasami już gdzieś przymknąć to oko i odpuścić jakiś super ważny spacer, który będzie mega challenge'em, na rzecz tego, że jedna z osób sobie zostaje i na przykład czyta książkę, ktoś będzie miał ochotę sobie w coś pograć, a potem wieczorem razem idziemy sobie na pizzę, bo przede wszystkim ważne jest to, żeby ten czas był dla nas wspólny, ale nie wspólny na siłę. Nie wmuszajmy go sobie. Pamiętajmy, żeby brać pod uwagę to, jacy jesteśmy, na ile mamy energii społecznej, na ile lubimy być ze sobą blisko, bo to, że ja mogę być z kimś dwa cztery na siedem, wcale nie musi oznaczać, że mój partner będzie miał taką samą potrzebę.
A jeszcze chciałam zapytać cię o książkę, bo tam jest bardzo dużo właśnie przypadków takich, które pewnie często są w gabinetach omawiane. Może masz jakieś właśnie anegdoty ze swojej praktyki i w ogóle opowiedz o tej książce też trochę.
Mhm. Do książki w ogóle zainspirowali mnie właśnie moi pacjenci, pacjentki, zadając przeróżne pytania właśnie dotyczące tego, jak sobie radzić w sytuacjach rodzinnych, natomiast właśnie w sytuacjach takich, które nie mają znamion psychopatologii, czyli nie są na przykład objawem jakiegoś zaburzenia, jakiegoś bardzo rozbudowanego problemu, A raczej wynikają z jakichś takich troszkę bardziej codziennych trudności, wyzwań, a jednocześnie powodują w nas jakiś dyskomfort. Jako że ja lubię korzystać z różnych materiałów, to chciałam też gdzieś moich pacjentów odesłać jeszcze dodatkowo do jakiejś literatury, do czegoś, z czego mogą sobie w wolnym czasie skorzystać. No, natomiast okazało się, że nie do końca coś takiego byłam w stanie znaleźć. W związku z tym stwierdziłam, okej, to może ja spróbuję coś takiego napisać. I myślę sobie, że w ogóle pisząc tą książkę, wiele różnych historii gdzieś pojawiało się w moich myślach, w mojej głowie, zasłyszanych niedawno, czy zasłyszanych gdzieś wiele lat temu, tak samo nawet z mojego życia prywatnego, ponieważ nie tylko pacjent, ale też terapeuta doświadcza takich wyzwań. I to, że jesteśmy terapeutami, wcale nie mówi o tym, że sobie świetnie będziemy radzić. Myślę sobie, że takim najczęstszym kawałkiem, który dla mnie jest w ogóle fascynujący, to są wszelkiego rodzaju spotkania rodzinne, podczas których, no właśnie, mamy jakiegoś wkraczającego na forum rodzinne wujka, wszyscy wujka uspokajają, dobrze, to sobie tam zjedzmy obiadek, posiedźmy. No i wujek sobie lubi wtedy powiedzieć, no ale wiecie co, ja to z tą aborcją to się nie zgadzam. No i sobie zaczyna jeść kotlecika, on już swoje zarzucił, haczyk poszedł, a rodzina się rozgrzewa wtedy, tylko każdy będzie inaczej do tego podchodził. Po lewej stronie stołu już się tam jakaś panika zaczyna, prawa strona robi sobie rozgrzewkę, ktoś próbuje uciec na papierosa, ktoś patrzy na zegarek i mówi, o tam żelazko na gazie zostawiłem, czy coś w tym rodzaju. No i ta rodzina wtedy po prostu zaczyna od środka wrzeć, puchnąć, no i albo wkroczy ktoś, kto będzie miał pomysł, jak zażegnać konflikt, no albo niestety będzie nam się to coraz bardziej rozkręcało i przenosiło na kolejne spotkania, na rozmowy telefoniczne i tak dalej.
Hmm. A też tych sytuacji życiowych jest coraz więcej, nie? Bo to jest taka sytuacja po prostu, że ktoś robi dym z niczego, ale czasami są takie naprawdę nowe sytuacje dla rodziny, gdzie rodzina się po prostu musi odnaleźć, bo albo jest właśnie, nie wiem, albo nowy członek rodziny, albo rozwód, albo jakiś konflikt, albo nie wiem, ludzie się nie mogą dogadać o finanse, więc to się w ogóle nie kończy.
Zdecydowanie. Myślę sobie, że takim dość nowym tematem jest na przykład to, że potencjalni dziadkowie nie do końca mają ochotę wypełniać rolę dziadków. No i na przykład w momencie, w którym dzieci się wyprowadziły, założyły jakieś swoje rodziny, stwierdzają, dobra, to teraz czas na podróżowanie kamperem po Hiszpanii. No a dzieci mogą stwierdzić, no ale jak to, mamy ma- małego Teosia, kto się zajmie małym Teosiem? I co wtedy? I tutaj też dochodzimy do konfliktu potrzeb, do konfliktu oczekiwań. Kolejną rzeczą jest na przykład młodzież i technologia i to, że niektórzy będą bardzo ciężko znosić to, że ich nastoletnia pociecha siedzi w telefonie albo cały czas coś skrobie na tablecie, no bo będzie czuć, że gdzieś ta uwaga ucieka. No i gdzie postawić tą mądrą granicę? Czy powiedzieć nie, nie używamy przy stole, czy dać trochę przestrzeni na to, czy w ogóle się tego pozbyć. Pytań możemy mnożyć i mnożyć.
Hmm.
A dlaczego ludzie tak się właśnie nakręcają? Bo tak jak słyszymy jakieś historie o rodzinie nie naszej, tylko jakichś znajomych, to po prostu mamy takie wrażenie, że w ogóle jest jakaś właśnie afera o nic, albo że ktoś specjalnie coś tam po prostu, właśnie tak jak opowiadałaś, że ten wujek, który coś specjalnie lubi namieszać, żeby się działo. Ale jakby nie mamy tego dystansu, jeśli chodzi o naszą własną rodzinę. Czyli jeżeli to jest jakaś sytuacja, która nas triggeruje, to już nie potrafimy tak spojrzeć z boku, że w sumie to nie ma co się tam nakręcać.
Oczywiście, my jesteśmy zanurzeni w tym z naszymi emocjami, z naszym światopoglądem i o ile jest nam łatwiej utrzymać dystans do kogoś, kto jest obcy, do kogoś, z kim mniej nas łączy, no to jeżeli ja słyszę, że osoba, obok której ja zasypiam co, co wieczór, nagle zaczyna wypowiadać jakieś słowa, na przykład nie podoba się, że sprzątam w jakiś dzień, bo lepiej by było to robić w inny, albo lepiej by było to robić w zupełnie inny sposób, to ja po prostu czuję, że tam we mnie jeszcze te historie z całego naszego życia się do tego sprzątania dokładają. To nie jest kwestia kubka, to jest kwestia kubka, tego, że ja jeżdżę w góry, chociaż wolę nad morze, tego, że ktoś kiedyś przy jakimś spotkaniu zachował się w nieodpowiednim, w nieodpowiedni sposób i to w nas narasta, buzuje. Te relacje nie są powierzchowne, one sięgają też bardzo głęboko, w związku z tym ten ładunek emocjonalny też będzie zupełnie inny. Z tego powodu na przykład psycholog nie powinien i nie przyjmuje osób, które zna prywatnie.
Hmm. Ale też to jest takie też jakby szokujące, nie? Że po prostu, że gdyby naprawdę odpuścić tematy rodzinne, tego, że nie wiem, ktoś tam coś powiedział, albo nasza siostra była niemiła, albo coś, to myślę, że psycholodzy w ogóle nie mieliby pracy.
<laughs> No myślę sobie, że masz tutaj sporo racji, że tak naprawdę ten temat rodziny i tak jak już wiemy, teraz to nie chodzi tylko i wyłącznie o matkę, tak jak kiedyś się uważało. Oczywiście każdy członek rodziny coś daje, z czymś może sprawiać wyzwania, natomiast to jest ta podstawowa komórka, w której my uczymy się pewnego funkcjonowania relacyjnego, społecznego i to stamtąd wynosimy tak naprawdę nasze pierwsze informacje o świecie, pierwsze perspektywy na świat. W związku z tym rodzina taka bezpieczna, dbająca, no jest czymś, do czego bardzo dążymy, natomiast no niestety dość rzadko w takim pięknym obrazku jest nam dane funkcjonować.
To więc dlaczego ludzie sobie robią, zamiast, nie wiem, mogli przecież siedzieć w domu sami, wtedy po prostu nie mieć tych triggerów żadnych, w ogóle nie mieć takiej sytuacji, że coś ich denerwuje. Dlaczego w ogóle wchodzimy w te relacje rodzinne i je utrzymujemy?
No myślę sobie, że my chcemy czuć się potrzebni, chcemy czuć się przynależni do, do kogoś, do czegoś, chcemy czuć się częścią, nie lubimy być zupełnie sami, żyć w zupełną pojedynkę. Jesteśmy w stanie funkcjonować w pojedynkę do pewnego stopnia, natomiast ta relacyjność jest też olbrzymią częścią naszego życia, na której Budujemy swoje bezpieczeństwo, budujemy też do pewnego momentu zdolność przetrwania tego, że jeżeli coś się zadzieje, mam osoby, z których wsparcia mogę skorzystać, na które mogę liczyć. Nie jestem sam, sama z tymi wyzwaniami, które świat przede mną stawia.
I też wiele takich systemów mówi, że jeżeli mamy właśnie jakieś nierozwiązane sprawy rodzinne, to to się potem przekłada na dużo więcej obszarów, tak? Czyli nie tylko, że ja mam konflikt, nie wiem, z moim tatą, ale też, że ogólnie to potem na przykład się przekłada na moje relacje zawodowe, na finansowe, że po prostu dopóki tego nie rozwiążę, to bardzo wiele innych rzeczy nie ruszy z miejsca. Zgadzasz się z tym?
Myślę sobie, że tutaj mamy bardziej złożoną kwestię. To znaczy z jednej strony jak najbardziej takie ukojenie tego bólu, czy przeszłego, czy też tego, który ma miejsce tu i teraz, jest wciąż żywy, jest bardzo ważnym zadaniem. Z drugiej strony jestem w stanie też pomyśleć o sytuacjach, w których jesteśmy w stanie wyjść z domu rodzinnego, zrobić to właśnie fizycznie, czyli na przykład przeprowadzam się do innego miejsca i skupiam się na tu i teraz, na układaniu swojego własnego autonomicznego życia i jeżeli odczuwam taką potrzebę, sięgam do tego, co było, natomiast nie zawsze będzie to konieczne.
A co myślisz właśnie o takich poglądach, które tłumaczą wszystko relacjami rodzinnymi, tak? Na przykład, że nie układa mi się finansowo w firmie, bo nie wiem, moje relacje z mamą były tam jakieś określone. Myślisz, że to jest w ogóle ściema, czy że coś tutaj jest?
No, myślę sobie, że zawsze możemy gdzieś znaleźć jakieś ziarenka, które będą takimi ziarnami prawdy, czy będą czymś ważnym. Natomiast na pewno zatrzymałabym się przed przyjęciem takiego poglądu w całości, bo pytanie, jaką to w ogóle pełni funkcję. To, że ja powiem, że mama jakoś mnie traktowała, w związku z tym ciężko mi utrzymać się w pracy, okej, pewne rzeczy mogę tym tłumaczyć, natomiast znowu ja mogę je wyjaśniać, nie usprawiedliwiać. Coś nie było moją winą, ale jest moją odpowiedzialnością jako dorosłego człowieka, żeby sobie z tym poradzić i to ogarnąć.
Bo to jest właśnie to, o czym teraz mówimy, tak? Że jesteśmy dorośli, ale w tym systemie rodzinnym, tak? Czyli, że wiadomo, że coś nas triggeruje, jesteśmy tutaj w tym systemie, ale już jako dorosłe osoby, które tą pępowinę mają przeciętą.
Zdecydowanie. Natomiast w każdym z nas jest taka część jak wewnętrzne dziecko i to wewnętrzne dziecko potrzebuje czasami doświadczyć tak zwanego powtórnego rodzicielstwa, czyli takiego ukojenia, które będzie mogło nosić już w sobie i dawać sobie jako ta osoba dorosła do tej naszej części dziecięcej, po to, żeby sobie troszeczkę zadbać o te potrzeby, które nie były zaopiekowane, kiedy realnie byliśmy dziećmi.
Dziękuję. A na koniec, jakbyś jeszcze powiedziała o to, o swojej książce i gdzie ciebie znaleźć w necie, tak? Czy gdyby ktoś chciał więcej doczytać albo przyjść do ciebie na taką terapię online, to gdzie ciebie szukać?
Jasne. Tytuł mojej książki to Sploty rodzinne. Zapraszam Was do kupienia tej książki stacjonarnie w salonach Empik bądź też przez internet. Będę Wam bardzo wdzięczna, że poszerzycie grono moich odbiorców, czytelników. Jestem też bardzo ciekawa Waszych wrażeń, więc chętnie też kontaktujcie się ze mną na Instagramie. Nazwa mojego konta to Studium Ja. Możecie znaleźć także moją stronę internetową pod taką samą nazwą w w w kropka studium myślnik ja kropka p l. Przyjmujemy stacjonarnie w Warszawie oraz online. Także myślę sobie, że możemy znaleźć różne formy kontaktu, a przede wszystkim chciałabym bardzo zachęcić Was do tego, żeby temat rodziny zgłębiać i traktować jako coś, co może być niesamowicie ciekawą przygodą. Nie tylko pozytywną, czy tylko negatywną, ale czymś, co może naprawdę pomóc nam zmienić nasze życie, a przede wszystkim dużo lepiej siebie zrozumieć.
Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
To był dobrostan podcast kropka p l. Napisz do mnie, jeżeli masz pytania, a jeżeli może chcesz mieć taki podcast, to wszystkiego Cię mogę nauczyć, bo jestem trenerką podcastów, uczę robić podcasty od zera. Napisz do mnie.